Dzisiaj kolejny temat z źrebięcego A B C. Co tak właściwie powinien wiedzieć źrebak, co potrafi, co potrafi zrobić do wieku sześciu miesięcy? To jest bardzo ważny czas w życiu źrebaka, bo właśnie w tym momencie czym skorupka za młodu. Czego go teraz nauczymy, to wszystko będziemy, otrzymamy z powrotem, kiedy już nie będzie miał mamy. Bo pamiętajcie, że u takich małych źrebiąt e, wszystko, co robi mama, jest akceptowane przez źrebaka i jakby podąża on za nią cały czas. Więc e, wiele osób twierdzi, że nie trzeba uczyć źrebaka chodzenia na kantarze, no bo po co, biegnie za mamą. Ja jestem z tych osób, które <laughs> chciałam powiedzieć, przewidują przyszłość, ale nie, ja po prostu z doświadczenia wiem, jak to wygląda, kiedy później odstawiamy takiego źrebaka w wieku sześciu miesięcy i mamy wolny elektron, który już za niczym nie podąża i y, nie ma przewodnika, który poprowadzi go na padok. Więc co się wtedy dzieje? Jest dramat, bo taki źrebaczek po prostu nie wie, co ma zrobić, my się z nim szarpiemy, bijemy i to jest wszystko bez sensu. Tak samo jest w przypadku wielu innych rzeczy, które taki źrebak powinien się nauczyć i jedną z nich jest moim zdaniem podawanie nóg. Nie wiem, jak to wygląda w innych stajniach, ale u nas źrebaki do szóstego miesiąca mają zrobione przez kowala kopyta przynajmniej trzy razy. E, wszystko to zależy oczywiście i ta częstotliwość przybywania do nas kowala zależy od tego, jaka jest potrzeba. E, u nas nie ma kalendarza, który mówi minęło sześć czy osiem tygodni i dziś trzeba zrobić konia. Nie. Wtedy trzeba zrobić konia, kiedy jest mu to potrzebne. U innych jest to więcej, u jeszcze innych jest to cztery tygodnie, więc e, naprawdę tu potrzeba takiego kowala, który będzie po prostu zerkał na wasze konie i mówił tak, dzisiaj jest już ten czas, kiedy trzeba je zrobić. Ze mną dzisiaj jest bardzo szukająca zaczepki i, i taka e, iskierka malutka, e, Bonjour Soleil. Jak widzicie, Soleil to źrebak mocno interaktywny, bym to nazwała, który ciągle musi coś mamlać, musi zaczepiać, musi, em, no próbuje nas podgryzać, ale e, to jakby <laughs> nie wychodzi, bo na to sobie nie pozwalamy. Ale jak widzicie, ciągle coś się musi dziać. Czy takie, czy takie, takie zachowania u źrebaka są złe? No złe, bo my tego nie lubimy, kiedy źrebak nas w ten sposób zaczepia i uważamy to od razu za objaw taki braku szacunku do nas. Ale niekoniecznie tak jest, bo zwróćcie uwagę, że nawet e, mm, dziecko, noworodek, e, malutki człowiek tak samo wszystko bierze do buzi, próbując, e, czy to jest coś e, ciekawego, czy też nie. Absolutnie wszystko ląduje w buzi niemowlaka. Tak samo jest z tymi źrebakami ekstrawertycznymi, które chętnie pokazują swoje emocje, że one bardzo szybko właśnie wszystko chwytają, za wszystko wszędzie włażą. Taka właśnie jest Bonjour Soleil. Więc niekoniecznie cieszę się, że na przykład zajęła się teraz uwiązem, a niekoniecznie uważam, że to, że wszystko wkłada do buzi, jest złe. Dlatego też ma teraz zajęcie, a ja chciałabym Wam pokazać jak na jej przykładzie, tylko musi się podrapać.
Już gwiazda? Już. Gwiazda? Moja mała gwiazdo. E, proszę bardzo, możesz się dalej zająć tą końcówką uwiązu. Ona jest już twoja. O, proszę. E, chciałabym Wam pokazać dzisiaj na przykładzie Bonjour Soleil, jak przyzwyczajamy źrebaki do podnoszenia nóg. Przede wszystkim to y, dzisiaj Bonjour Soleil ma już ponad miesiąc, więc y, to nie jest y, czas na to, żeby to zaczynać. Zaczynaliśmy to od samego początku. Tak naprawdę już w pierwszym tygodniu jej życia miała podnoszone nóżki. Nawet jeśli one nie docieraliśmy do punktu podniesienia, trzymania i kazania jej trzymania równowagi, to przynajmniej dotykaliśmy tych nóg na całej długości łącznie z kopytami. To jest bardzo ważne, żeby zaczynać z, z tym jak najszybciej, żeby właśnie odczulać konia na dotyk na nogi. Dla konia nogi są bardzo ważne. One służą mu do ucieczki przed ewentualnym zagrożeniem, więc zabieranie mu nogi w postaci przytrzymywania jej dłużej powoduje, że te konie czują się jakby w potrzasku. Wiedzą, że w tym momencie nie uciekną przed drapieżnikiem. Tak w cudzysłowie oczywiście to mówię, ale wiecie, o co mi chodzi. Więc każdy koń rodzi się z odruchem dbania o nogi. Jeden bardzo szybko odpuszcza ten, ten, ten instynkt e, ucieczki właśnie w zakresie podania nogi człowiekowi. E, innemu zajmuje to dłużej. E, no ale generalnie dla nas ludzi jest to bardzo, bardzo ważne, bo chcemy dbać o te kopyta. E, no i chcielibyśmy, żeby wizyta kowala odbywała się w dużym spokoju e, i takiej pełnej akceptacji, tak? I żeby kowal nie zrezygnował z pracy po jednej sesji robienia u nas całego stada źrebiąt. E, tak więc tak, podchodzę sobie do e, Soleil. Ona jest zajęta uwiązem, ale to nie ma żadnego znaczenia. Trzymam ją na tym uwiązie. E, lubię to robić poza boksem, bez matki, bo wtedy ona mi nie przeszkadza, nie włazi mi gdzieś tam w, e, w pole, w pole, w którym pracuję. Patrzę sobie tak, jak teraz ona stoi, to e, już wiem, że podniesienie dla niej tej nogi będzie bardzo ciężkie. Będzie musiała przenieść, e, przenieść ciężar na tamtą nogę, ale właśnie się poprawiła i teraz już mogę próbować sobie e, dotknąć tej, tej nogi. Dotykam ją na całej długości. Zaczynam od góry. Ani przez moment nie odwracam e, wzroku od niej i od tego, co robi e, tutaj z przodu, bo cały czas mogę dostać od niej kopniaka. E, chciałabym teraz, żeby kamera przeszła na tył, dlatego że kiedy schylę głowę, to tak naprawdę ta moja głowa jest najbardziej e, narażona na to, że mogę dostać kopniaka. Więc jeżeli będę chciała podnieść jej e, tą nogę już tak wysoko, uważam na tylne nogi, którymi może się zamachnąć pod brzuchem i kopnąć mnie bardzo dotkliwie, bo moja głowa jest nisko. Tak więc po tym, kiedy nasz koń akceptuje już bardzo dobrze e, dotykanie całej nogi, gryź uwiąz, a nie mnie, Mogę spróbować tą nogę podnieść. Chciałabym, żeby to się nie odbywało w momencie, kiedy ten źrebak mi ucieka. Ona musi dobrze stać, tak? Masz proszę, trzymaj uwiąz, możesz gryźć uwiąz, ale nie mnie. Spróbuję ją teraz podnieść, łapiąc sobie za dół kopytka i przytrzymuję ją u góry. Nasza Soleil już jest do tego dosyć dobrze przyzwyczajona, więc e, bez problemu podała mi tą nogę, ale czy utrzyma ją dłużej, to już jest dla niej cięższe. Jak widzicie, zaczyna mi ją wyrywać, ale trzymam ją bardzo spokojnie. Staram się nie robić żadnych ruchów, które mogłyby jej wskazać, że coś dla mnie tu jest nie tak. Uważam, że tak powinno być. Jeśli ona się rusza, ja ruszam się razem z nią i po prostu sobie tą nóżkę dalej trzymam. Czekam teraz na taki moment, w którym ta noga stanie się zupełnie luźna. Zobaczcie, co ona robi. Nie pozwolę jej na to. Przytrzymam ją jeszcze. Ale się nie schylaj, moja droga. Nie możesz teraz jeść bez jednej nogi. Teraz ta noga stała się luźna. Zobaczcie. Teraz jest luźna. Teraz mogę sobie popukać w kopytko, co będzie robił później kowal. I oddam jej tą nogę, żeby nie było takiej sytuacji, że przesadzę. Nie mogę jej trzymać też za długo, bo to nie jest dla niej wcale łatwe. Ona musi trzymać balans, musi trzymać równowagę, więc potrzebuje krótkich, szybkich sesji podnoszenia nogi, przytrzymania do miejsca odpuszczenia, kiedy noga staje się luźna i kolejna sesja kolejna na kolejną nogę po kolei. Pokażę Wam teraz tył. Tył tak samo, cały czas obserwuję, jestem cały czas w kontakcie z tym koniem wzrokowym, żeby cały czas widzieć, co się z nim dzieje. Nie chcę sytuacji, w której właśnie ona się rusza, wkurza i tak dalej, a ja wtedy podchodzę do zadnich nóg, no bo to wróży nieszczęście. Może ja ją podprowadzę trochę bardziej do matki. Chodź tutaj. Tak jest, dziękuję Ci bardzo. Czy chcesz y, uwiąz z powrotem? Nie. Świetnie. To ja bym chciała teraz podejść do zadniej nogi i robię to samo. Nie podchodzę łapiąc ją od razu za zadnią nogę, tylko idę sobie po kolei, dotykam ją tak, żeby ona wiedziała, w którym miejscu jestem ja. I nawet jeśli jest tutaj głową, widzicie, cały czas skupiona na tym, żeby albo łapać uwiąz, albo mnie za bluzkę, to mimo tego ja ją cały czas dotykam, żeby wiedziała, że ja zbliżam się do zadnich nóg i chciałabym, żeby mnie nie kopnęła. Dotykam, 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 dotykam i w końcu łapię sobie za dół i podnoszę do góry. Podnoszę do góry, nie wyciągając od razu tej nogi do, do tyłu, tylko trzymając pod brzuchem. To jest dużo łatwiejsze dla konia do utrzymania równowagi. W taki sposób, tu się też cofnie, trzymam, trzymam, muszę mieć tą nogę totalnie luźną. Trzymam, robię jej chwilę za nogę, ona złapie równowagę, złapie równowagę, przestanie nogę wy, wy, wyciągać i zabierać. Stanie się luźna, jeszcze wciąż nie jest. Wciąż jeszcze nie jest. Depczesz mi po stopie, ja ci nie depczę.
Tak jest. O, tak. Super. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Bez sensu. O tak. Tak jest. I teraz mam tą nogę luźniutką. Teraz widzicie, mogę już zrobić z nią wszystko. Trzymać ją w dwóch paluszkach i jest w porządku. Oddam Ci tą nogę. Podejdziemy do mamy z powrotem. Chodź. Podejdźmy do mamy. Tak jest. Przestawię ją może teraz na drugą stronę, tak żebyście zobaczyli jeszcze drugą nogę, drugą stronę, drugą parę nóg. Tak jest. I podejdziemy sobie do przodu po raz drugi i spróbujemy zrobić z tym przodem dokładnie to, co robi kowal. Znowu patrzę, znowu stoi tak, że będzie jej ciężko. Niech stanie równo i podchodzę do podniesienia przedniej nogi. Tak jest. I teraz chciałabym, żeby znów się rozluźniła. Poczekam na nią. Poczekam na nią. Do góry głowa. Nie można jeść teraz. <laughs> Źrebaki będą zawsze kombinować różne rzeczy. Nie gryź mnie. Nie wolno. Teraz zrobimy dokładnie tak, jak robi kowal. Poklepiemy, postukamy i będziemy stukać tak długo, aż noga nie będzie luźna. Coś psujesz. Nie gryź mnie. Nie gryź mnie. Mam luźną nogę? Mam super luźną nogę. Mogę jej ją oddać. Ale tu na rozwalałaś. Ty to zawsze musisz, nie? No dobrze, ale powiecie tak. Dobra, ten źrebaczek to już, to już tak dużo jest w nim przerobione, że ty nie masz problemu, ale mój źrebak, kiedy tylko zbliżam się do zadnich nóg, to kopie. I co w takiej sytuacji? No, w takiej sytuacji uważajcie, żebyście nie zginęli. E, generalnie wiecie, praca z końmi e, nie jest łatwa. Jak widzieliście, mi też nadepnął na nogę, ale e, musimy być na tyle stanowczy, na ile możemy i starać się zawsze jednak chronić swoje zdrowie. E, I nie wszystkie rzeczy da się zrobić w tak prosty sposób, bo nie każdy źrebak będzie reagował super, e, super delikatnie na każdy sygnał. Czy ja nie mówiłam, że to jest źrebak, który łapie wszystko w pysk? Chyba mówiłam. Wszystko rozwaliła.
Dobra, jeszcze raz.
Dobra.
Chodź do przodu do mamy. Tak więc na taki, w takich przypadkach, kiedy mam takie źrebięta, staram się jednak oszczędzić swoje zdrowie i nie podchodzić do tego, wkładając mu między zadnie nogi swoją głowę i trzymając to wszystko w ręce. Wtedy posiłkuję się linką. Ale musicie być, znaczy tego możecie być pewni, musicie być tego świadomi, że linki bez do, dotknięcia zadu również nie założycie. Tak więc ten przerobienie tego dotyku no jest jakby nieod, nieodzownym punktem i musi, musi, musi źrebak pozwolić Wam na chociażby możliwość dotknięcia e, linką nogi. Myszko, stoimy tutaj. Chodź do mamy, bo i Ty się tutaj musisz nauczyć stać, a mama musi się nauczyć, że możesz też odejść kawałek. Mm. Łapię sobie źrebaka w jedną rękę, e, uwiąz, możecie mieć oczywiście do tego drugą osobę. E, I teraz robimy taki manewr, że przekładamy bardzo, bardzo szybko linkę za zad. Oczywiście w tym momencie nasz koń zaczyna kopać. Trzymamy tą linkę tak długo, aż nasz koń kopać nie przestanie. Mój koń nie kopie akurat, ale generalnie tak by było, gdybyśmy, gdybyśmy mieli do czynienia z koniem kopiącym. W momencie, kiedy ten koń w końcu przyzwyczai się do tego, że ta linka go dotyka, rozwalasz mamie tabliczkę. <laughs> Kiedy nasz źrebak przyzwyczai się do tego, że ta linka go w ogóle dotyka, stanie na nogę tak jak nasz teraz. I w tym momencie możemy zrobić kolejny ruch, czyli próbę podniesienia mu tej nogi, wyniesienia jej do góry. Tak jak mój koń, tak i wasz musi się przestawić, tak żeby złapać równowagę do tego, żeby móc stać w miejscu i podnieść tą nogę. Tak więc musicie dać mu czas. O, nawet mój koń kopie trochę. Tak, nie jest zadowolona. Podniosę jeszcze raz. Dzięki temu stoję trochę dalej od niej. Stoję trochę dalej i nie jestem narażona na kopnięcie. Jeśli noga stanie się lekka, mogę sobie ściągnąć linkę i trzymać ją już w ręce. Mamy ją lekką <laughs> i mogę ją puścić. Super. Tu faktycznie by się przydała ta druga osoba, która trzymałaby ją za uwiąz. Ja generalnie tego nie potrzebuję, no bo wiem, że ona nie jest, nie jest, yy, nie jest trudna do tego, żeby podnieść, podnieść nogi. Ale myślę, że jeszcze ciekawym, ciekawą, ciekawą dalszą, dalszą drogą przed nami jest to, żeby teraz móc zadnie nogi wyciągnąć do tyłu tak, jak robi to kowal. No bo kowal nie chce tego źrebaka, tej nogi mieć pod brzuchem. Przestawimy ją na drugą stronę, może przestanie jej się znowu trochę nudzić. Opa.
Tak. I znów podniesiemy sobie z tej strony nogę. Dotykam ją, jak widzicie, za każdym razem od samej góry. Trzymam nogę, czekając, żeby się rozluźniła. Tu znowu przydałaby mi się druga osoba, zresztą kowal też zawsze taką ma. Słuchaj, ja nie będę z tobą spacerować po stajni, będąc twoją nogą. Tak jest. Teraz mam nogę luźną. Teraz spróbuję ją wyciągnąć do tyłu. No i super. I dopiero to odpuszczę. Tak, druga osoba by mi się przydała, bo myślę, że nie każdy źrebak zostałby w tym momencie razem ze mną. Ale skoro się odwróciłaś, to podniesiemy jeszcze raz tą stronę. Proszę bardzo, trzymaj się sama. Chcesz się trzymać? Proszę. Stoję z boku, staram się jak najdalej od niej. Wyciągam do tyłu i dopiero puszczę. No i super. Myślę, że oglądając Bonjour Soleil możecie pomyśleć, że jest to bardzo prosty proces. Pamiętajcie, że ona już dużo y, była y, przygotowywana przez nas do tego, żeby te nogi dobrze pod, podnosić. Jest to naprawdę żmudna praca, ale jak widzicie się da. U miesięcznego źrebaka da się w taki sposób podnosić nogi, w taki sposób go przedstawić do kowala i uwierzcie mi, że kiedy nasz kowal przyjeżdża, nie ma problemu ze zrobieniem kopyt. Trwa to dokładnie tyle samo, co u dorosłego konia. Tak więc taka praca się opłaca. Dlatego polecam każdemu pracować ze źrebakami, żeby ułatwić życie sobie, kowalowi, ale przede wszystkim tym koniom. To naprawdę dla nich e, bardzo dużo znaczy na przyszłość i będzie powodować, że będą to konie spokojne, rozumiejące wasze sygnały i akceptujące to, co chcemy dla nich zrobić, no przecież dla ich dobra. Prawda? Prawda. Chodź do mamy.